Siema ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale w grze Zombie Island w drugim odcinku z serii misji Pies Paskerville. No i jestem tutaj na wyspie, oczywiście od razu sobie aktywuję w wartościowych, mogłem to wcześniej zrobić, super combo na 2 godziny i mam teraz misję Pułapki. Ślady prowadziły prosto do wilczych dołów najeżonych ostrymi palami. I mam za zadanie zasypać dół pierwszy, aby przejść dalej. Przy okazji wyczyścić 5 kamieni. No i zasypać dół drugi, tak, aby przejść dalej. No to trzeba dojść do tego pierwszego dołu przede wszystkim. To idę oczywiście, no i nie wiadomo, w którą stronę iść. Najlepiej widzowie będą wiedzieli, w którą stronę iść, jak zobaczą na moim filmie. Ja to widzę, że tu już jest jakaś brama, jakiś płot. Wyczyszczę sobie ten kamyczek. Widzę, że i tak nie obejdzie się bez tego, bo mam za mało. No i dobra, i w takim razie tu widzę płot, tu widzę płot. Wydaje mi się, że okrążył mnie płot, bo tu, o, tu widzę płot, tu widzę płot, to widzę kamień wyczyszczę. Ale może lepiej, jak po prostu zrobię cięcie i dojdę do tego dołu, będzie wiadomo. Tylko to nie jest dół, tak? To nie jest dół. Dobrze. No i wprawny gracz zauważyłby tutaj ślady, tak? Ślady, za którymi trzeba iść. Ślady idą tutaj, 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 tutaj. W międzyczasie po drodze odkryłem ruletkę, ale czekam na tą, żeby razem nimi kręcić. No i właśnie pierwsza przeszkoda, czyli pierwszy wilczy dół jest właśnie tutaj. Czyli sobie przesunę ekran i proszę bardzo, pierwszy wilczy dół to są dwa etapy. Proszę bardzo, pierwszy, drugi etap zrobione. No i właśnie ten etap misji mam za sobą i muszę iść dalej po prostu, tak? Tak więc idę dalej po śladach. O, ślady prowadzą tutaj i tu dalej. No i czyszcząc tutaj, idąc śladami, co prawda ślady prowadzą prosto w ten płot, czyli trzeba ominąć ten płot tutaj, ślady właśnie nakazałem skręcać mi tu, po drodze jest kolejna ruleteczka, trzecia ruletka do kręcenia, no i następny wilczy dół. Jeszcze sobie muszę przesunąć ekran, bo chcę widzieć, jak go buduję. Proszę bardzo. Pierwszy etap Drugi etap budowy i misja pułapki zrobiona. Zombie uporał się ze wszystkimi pułapkami. Stąpał bardzo ostrożnie, nie wiedząc, jakie inne niespodzianki kryją się we mgle. Zrobione. I następna misja to jest zetnij trzciny. Aha, oczywiście misja to jest poszukiwania. Ścieżka zawiodła go z dala od wielkiej ziemi i posiadłości Paskerville. No i mam zadanie ściąć aż 25 trzcin, zasypać trzeci wilczy dół, aby przejść dalej. No i zebrać 3 przedmioty wartościowe. No dobrze. I ślady nakazują mi iść tam w tej chwili. Dobrze. No i wędrując tutaj, wyczyściłem oczywiście te wszystkie trzciny, bo tego trzeba było więcej niż potrzeba było do misji. Ze 30 może. I oczywiście już jest ten dół i 3 kosztowności, tak więc raz, dwa, trzy. To mi pięknie zaliczy te kosztowności. Jedna kosztowność podniesiona, druga kosztowność podniesiona, trzecia kosztowność podniesiona. Pięknie zaliczone to. Troszkę kosturów w międzyczasie wpadło. No i zabieram się za ten trzeci dół. Raz. O, prześcieradło. I trochę brakuje, ale to wystarczy wymienić kolekcję kociąt. I co zrobiłem? Przy okazji dostałem poziom, jak widać. Dobra. I drugi etap, proszę bardzo. I misja poszukiwania zrobiona. Jeden sekwoi, tu do kosmicznych piratów też jakieś części, plus taśma. I mamy następną misję. Świecący się pies. Nagle zombie usłyszał głośne szczekanie. Nabrał potężeń. Dźwięk był naprawdę osobliwy, jakby nagrany na starej taśmie. No i pisze, oczyść stertę kamienia, aby przejść dalej. Ciekawe. Czyli trzeba iść tutaj dalej, tak? No i sam nie wiem, czy to chodzi o zwykły kamień tutaj, czy o jakieś inne kamienie. No ale tu ślady prowadzą, tu przeszedłem, tak więc wyczyszczę kamyczek. O nie, nie chodzi o zwykły kamień, tak więc gdzieś tutaj ślady prowadzą.
Ale gdzie dokładnie, to nie wiadomo, bo ślady się kończą. I właśnie o którą stertę kamyczków chodzi, tak więc wolę... A poczyszczę wszystkie kamienie tutaj. Zobaczymy, co tutaj będzie. Może o ten kamień chodzi? Nie. Niekoniecznie. Właśnie, to jest zagadka. O które kamienie tutaj chodzi? O, czy stertę kamieni? Bo ślady prowadzą tutaj, no, mógłbym myśleć, że o każdy kamień chodzi tutaj. Ale podejrzewam, że to będzie sterta kamieni do budowania. Coś jak to przejście. Nie wiem, nie wiem. Teraz to mnie trochę skołowało. Nie wiem, na pewno nie chodzi o dojście do końca mapy. Ślady nie skręcają. Tutaj, o! Tu są jakieś kamienie. Tu są jakieś... O, jest! Trafiłem na stertę kamieni. Tak więc pięknie. Proszę bardzo. Zabieram się za tą stertę kamieni, tylko przesunę ekran, żeby było widać. I proszę bardzo. Pum! Widzę, jakiś dialog się szykuje. O, rzeczywiście pies. Sherlock! Nareszcie! Ratunku! Zombie! On zaatakuje! Kto? Ten pies? To zabawka. Zabierz go! Byle szybko! Spokojnie, zabieram się za to bez nerwów. No i tu, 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 świecący się pies, misja zrobiona. Sherlock był osaczony przez zabawkę psa. Detektyw cierpiał na kinofobię. Nic tak nie naprawało go lękiem jak widok psa. Tu, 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 tu. No tak, pies Baskervillów. W sumie. No i ruleteczkami se pokręcę. I jedziemy dalej oczywiście. Dobra. Następna misja to części zamienne. Aby uspokoić Sherlocka, zombie musiał rozebrać psa na części. Holmes wciąż jednak nieufnie spoglądał nadal ostrożnie, przyglądał się jego mechanicznym łapom. No i moje zadanie to rozebrać na części mechanicznego psa, aby uspokoić Sherlocka, no i ściąć 7 takich krzaczorów, to są niby drzewa, tak? Ale dobra. Może najpierw zabiorę się do tego psa. O! Wystarczy go podnieść po prostu. <laughs> Tu. To pięknie zaliczone. Jakieś części rzeczywiście tutaj wypadły. Myślałem, że będzie po prostu coś bardziej skomplikowanego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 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 sześć. Brakło. 6, 7. Dobra. Trochę nie po drodze, ale już będę miał to zaliczone. Zaraz. Zaraz, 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 zaraz. Jeszcze jedno. Czyli to sobie wyczyszczę. No i zrobione. Znowu szykuje się rozmowa. Widzisz, jest sztuczny. Uff, całe szczęście, przez psy cierpnie mi skóra. Albo ten tylko czekał, aż wpadnę w jego paszczę. Zupełnie jak sęp, to doprawdy cierpliwe ptactwo. Kto by pomyślał, że tak znakomity detektyw ma lęk przed psami. Nie drążmy więcej tego tematu. O, tu. No w sumie ta misja nazywa się Pies Paskerville, to chyba doszliśmy do końca tak jakby. Misja części zamienne zrobiona. Ten, kto przedsięwziął ten istny tor przeszkód na bagnach, z pewnością wiedział o lęku detektywa. Taki bukiet niebieskich, żółtych tulipanów to bardzo fajny jest. Dobre rzeczy z niego lecą. No i następna misja to Prawda. Należało rozważyć, kto i dlaczego wymyślił tak wyrafinowany sposób na pozbycie się Sherlocka. I mam przekazać Sherlockowi pierwszy dowód, jego czapkę, drugi dowód chloroform, no i trzeci dowód magnetofon. Magnetofon wypadł z psa, jakby ktoś nie widział. No i tum! Przekazałem Sherlockowi dowody i znowu rozmowa. Nawiasem mówiąc, jak się dowiedziałeś, gdzie przebywam? Z telegramu. Ale ja niczego nie wysyłałem i dlaczego miałbym posłużyć się takim reliktem przeszłości? Pojęcia nie mam, jak trafiłeś na bagna. Przybyłem na prośbę pana Paskera, kiedy prowadziłem śledztwo w posiadłości. Nie pamiętam, co się wydarzyło, obudziłem się tutaj. Wiemy przynajmniej, jak twoja czapka i chloroform znalazły się w posiadłości, tak? Dobra. Ślady na bagnach nie należą do ciebie, a do naszego przestępcy. O, purka, turku punka. Był doskonale poinformowany na mój temat. Czy spotkałeś przedtem Jamesa Paskera? Nie, chwileczkę, zombiarty nosi imię James. To wcale nie wygląda na zbieg okoliczności. I znowu fajerwerki.
Misja prawda zrobiona. Detektywi wydedukowali, że zombiarty osobiście wywiódł ich na bagna. Chciał raz na zawsze pozbyć się niechcianego towarzysza. Podzielić się i następna misja to jest nie marnując ani chwili. Towarzysze wyruszyli do Paskerville. Nie mogli pozwolić, aby przestępca im się wymknął. No i moje zadanie to jest powrócić do Paskerville. Osobiście wszystkim widzom, wszystkim, którzy tutaj grają, polecam zostać na tej wyspie. Wykręcić te wszystkie ruletki. No ja tego nie będę robił, mi szkoda czasu. Ale tutaj naprawdę dużo ruletek do wykręcenia, szkoda kosturów. A ja tymczasem wracam do Paskerville. Tu, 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 nie marnując ani chwili. Wejście na podwórze dworu nie było od dawna w użyciu, co było zombie na rękę. Przestępca nie zauważył jego powrotu. Sobie kliknę ruleteczkę, oczywiście tutaj też są dwie. No i mam następną misję. Plan. Zombie musiał zająć uwagę przestępcy. Za oręż miała posłużyć mu uprzejmość. Nie sposób odmówić uprzejmościowej wymiany zdań. No i moje zadanie to otworzyć bramy na podwórze. No dobrze, to tutaj. Tak więc proszę bardzo. Pierwszy etap, drugi etap i otwarte. Pięknie, wszystko tutaj już nie trzeba czyścić. Sir James, czy już wyruszasz?
Co do... Widzę, że udało ci się znaleźć drogę powrotną. Winszuję.
Nie mnie jednemu. Pośpiech jest daremny, zombiarty. Wezwałem policję, wkrótce się do ciebie zjawią.
Niemożliwe. Jak? Jak udało ci się wydostać?
Zawsze byłem od ciebie sprytniejszy, Jamesie.
Wolne żarty, dałeś się nabrać na każdy mój fortel. Kradzież prastarego amuletu spod twojego nosa, zwabienie się w śmiertelną pułapkę.
To prawdy poruszające wyznanie. Wielka szkoda, że twój pies posiada wbudowany magnetofon. Wszystko mam na taśmie. Panie Sherlock, co tu się dzieje? Twój plan to pospolity przestępca. Twój pan to pospolity przestępca. Następnym razem ostrożnie dobieraj sobie szefów.
O, policjant jeszcze. O, jedna i druga policja. Zabrali ich.
No już. I tu, misja plan zrobiona. Zgubą zombiartego okazała się jego zraniona duma, a klątwa świecący się pies wyposażony w... A klątwą świecący się pies wyposażony w magnetofon. Dobrze, i następna misja to już jest koniec. Tak oto skończyła się opowieść o zombiartym. Zombie powrócił do swoich obowiązków na farmie. No i jest... Moje zadanie to użyć słynnego replaya Paskerville'a, aby na zawsze opuścić, na zawsze, pamiętajcie, jak chcecie jeszcze pokręcić ruletkami, to polecam pokręcić, ale ja na zawsze opuszczam Paskerville i bagna. Szkoda trochę tych ruletek, no ale dobra. Tak więc, o, jakby to był jeszcze licznik taki, taka tablica, to by można było tamtego tutaj wrócić. A teraz wracam. I tu, misja, a, prezent. Tu, misja, koniec. To dopiero była prześwietna przygoda. Mam nadzieję, że Sherlock jeszcze nie raz weźmie moją pomoc, pomyślał zombie, uśmiechając się do siebie. 3 złote kapsle znowu, 3 dolce. No tych dolcy to wytraciłem na czyszczenie wyspy sporo. I dziękuję. Podzielić się. No już nie zapomnę sobie kliknąć tutaj. Otworzyć skarb. Bo zobaczmy teraz na prośbę jednego z widzów, już będę następną misję w końcu nagrywał ogromne zmiany. Tak? A tymczasem pozostało jeszcze otwarcie tej skrzyni, tak? Tak więc otwieram. To jest skrzynia po tym samochodzie. Doświadczenie monety to zawsze wypada. Kolekcja wiosenna, choinkowa, samochodowa, trochę niebieskiej plasteliny. O, jak ktoś chce cofnąć, to niech zobaczy, co wypadło, bo dużo wypadło. Trochę srebrnej kapsli, trochę tych kolekcji jest. 3 złote kapsle, tak więc nieźle. I tyle. Jeszcze sobie pozwolę kliknąć zaspę za dolce. I da potoku, potoku, potoku. O, złoty kapsel. Jak się kliknęło za dolce. Opłacało się. No i tyle oczywiście. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków z serii Zombie Island i trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa.